Pan kiedyś stanął nad brzegiem, szukał ludzi gotowych pójść za Nim, by łowić serca słów Bożych prawdą. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś łów.
Jestem ubogim człowiekiem, moim skarbem są ręce gotowe do pracy z Tobą i czyste serce. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś łów.
Ty potrzebujesz mych dłoni, mego serca, młodego zapałem, mych kropli potu i samotności.
O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś łów. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę Zostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś łów. Dziś wyjedziemy już razem łowić serca na morzach dusz ludzkich, Twej prawdy siecią i słowem życia. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś łów. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś łów.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie. Ojcze Niebieski, proszę Cię, przebacz duszom czyśćcowym kapłanów, że nie kochały Cię ani nie oddały Ci należnej czci, Tobie, ich Panu i Ojcu, któryś przez czystą łaskę uczynił je swymi przybranymi dziećmi. A one przeciwnie, z powodu swych grzechów wypędziły Cię z serc, w których tak bardzo chciałeś mieszkać. Aby zadośćuczynić za te grzechy, ofiaruję Ci miłość i uwielbienie, które Twój wcielony Syn składał Ci w ciągu całego swego ziemskiego życia. I ofiaruję Ci całą pokutę i zadośćuczynienie, które spełnił i przez które zmazał i odpokutował grzechy ludzi. Amen.
Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas, dla dusz czyśćcowych i całego świata. Dusze czyśćcowe kapłanów powierzamy Tobie, Panie. Święć się imię Twoje. Błagam Cię, najlepszy Ojcze, wybacz duszom czyśćcowym kapłanów, że nie zawsze godnie czciły Twoje święte imię, ale często wzywały go na próżno i przez swoje grzeszne życie uczyniły się niegodnymi miana chrześcijan. Aby zadość uczynić za popełnione przez nie grzechy, ofiaruję Ci całą cześć, jaką przez swe słowa i czyny oddał Twemu imieniu Twój umiłowany Syn w czasie całego swego ziemskiego życia. Amen. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas, dla dusz czyśćcowych i całego świata. Powierzamy Tobie, Panie, dusze czyśćcowe kapłanów. Przyjdź królestwo Twoje. Proszę Cię, najlepszy Ojcze, przebacz duszom czyśćcowym kapłanów, że nie zawsze dość żarliwie szukały, pragnęły i wprowadzały w życie Twe królestwo.
które jest jedynym miejscem, gdzie panuje prawdziwy odpoczynek i wieczny pokój. Aby zadość uczynić za ich brak gorliwości w czynieniu dobra, ofiaruję Ci najświętsze życzenie Twego boskiego Syna, który żarliwie pragnął, aby stały się one także, dziedzicami Jego Królestwa. Amen. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas, dla dusz czyśćcowych i całego świata. Powierzamy Tobie, Panie, dusze czyśćcowe kapłanów. Bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Proszę Cię, najlepszy Ojcze, przebacz duszom czyśćcowym kapłanów, że nie zawsze poddawały swoją wolę Twojej. Nie szukały we wszystkim wypełnienia Twojej woli, a często żyły i postępowały jedynie według swej własnej woli. Aby zadośćuczynić za ich nieposłuszeństwo, ofiaruję Ci doskonałe poddanie Twej woli pełnego miłości serca Twego boskiego Syna, poddanie najgłębsze, o którym zaświadczył wobec Ciebie, będąc Ci posłusznym aż do śmierci na krzyżu. Amen. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas, dla dusz czyśćcowych i całego świata. Tobie, Panie, powierzamy dusze czyśćcowe kapłanów.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. Proszę Cię, najlepszy Ojcze, przebacz duszom czyśćcowym kapłanów, że nie zawsze przyjmowały sakrament Eucharystii z dostatecznym pragnieniem, a często przyjmowały go bez miłości lub niegodnie, albo nawet zaniedbywały przyjmowanie. Aby zadośćuczynić za wszystkie popełnione przez nie grzechy, ofiaruję Ci niezwykłą świętość i głęboką kontemplację naszego Pana, Twego boskiego Syna Jezusa Chrystusa, jak również żarliwą miłość, z jaką złożył nam ten niezrównany dar. Amen. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas, dla dusz czyśćcowych i całego świata. Przyjmij, Panie, dusze czyśćcowe kapłanów. Odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Proszę Cię, najlepszy Ojcze, wybacz duszom czyśćcowym kapłanów wszystkie grzechy, które popełniły, ulegając siedmiu grzechom głównym, a także nie chcąc kochać ani wybaczać swoim wrogom. Aby zadość uczynić za wszystkie te grzechy, ofiaruję Ci pełną miłości modlitwę, którą skierował do Ciebie za swych wrogów Twój boski Syn, kiedy był na krzyżu. Amen.
Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas, dla dusz czyśćcowych i całego świata. Powierzamy Tobie, Panie, dusze czyśćcowe kapłanów. I nie wódź nas na pokuszenie. Proszę Cię, najlepszy Ojcze, przebacz duszom czyśćcowym kapłanów, że nazbyt często nie opierały się pokusom i namiętnościom, ale podążały za wrogiem wszelkiego dobra i oddawały się żądzom cielesnym. Aby zadośćuczynić za te wszystkie tak różne grzechy, którymi zawiniły, ofiaruję Ci chwalebne zwycięstwo, które nasz Pan Jezus Chrystus odniósł nad światem, jak również Jego najświętsze życie, Jego pracę i trudy, Jego cierpienie i okrutną śmierć. Amen. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas, dla dusz czyśćcowych i całego świata. Powierzamy Tobie, Panie, dusze czyśćcowe kapłanów. Ale nas zbaw ode złego i od wszystkich kar przez zasługi Twego umiłowanego Syna i prowadź nas, jak również dusze czyśćcowe kapłanów, do wiecznej chwały Twego Królestwa, które oznacza Ciebie. Amen.
Śpieszmy się kochać ludzi. Tak szybko odchodzą. Zostaną po nich buty i telefon głuchy. Tylko to, co nieważne, jak krowa się wlecze. Najważniejsze tak prędkie, że nagle się staje. Potem cisza, normalna, więc całkiem nieznośna, jak czystość urodzona najprościej z rozpaczy, kiedy myślimy o kimś, zostając bez niego. Nie bądź pewny, że czas masz, bo pewność niepewna. Zabiera nam wrażliwość, tak jak każde szczęście. Przychodzi jednocześnie, jak patos i humor, jak dwie namiętności, wciąż słabsze od jednej. Tak szybko stąd odchodzą. Jak drozd milkną w lipcu, jak dźwięk trochę niezgrabny lub jak suchy ukłon. Żeby widzieć naprawdę, zamykają oczy. Chociaż większym ryzykiem rodzić się niż umrzeć. Kochamy wciąż za mało i stale za późno. Nie pisz o tym zbyt często, lecz pisz raz na zawsze, a będziesz tak jak delfin, łagodny i mocny. Śpieszmy się kochać ludzi, tak szybko odchodzą. I ci, co nie odchodzą, nie zawsze powrócą. I nigdy nie wiadomo, mówiąc o miłości, czy pierwsza jest ostatnią, czy ostatnia pierwszą.
Uśmiechnij się, bracie, siostro, do Boga Ojca, z myślą o spotkaniu z Nim dusz kapłańskich, dusz kapłanów.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, za wszystkich kapłanów, dzięki którym przyjmowaliśmy sakramenty święte przez całe nasze życie. Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.